Zapraszamy na audycję z Tarotem na żywo od niedzieli do czwartku o godzinie dziewiętnastej. W czasie audycji możecie zamawiać pytania do kart oraz układy specjalne.
Hello, hello, hello. Witajcie moje kochane bliźniaczki. Słońce, Ascendent, Księżyc, Wenus i inne ważne planety. Czytanie dla Was na nadchodzący tydzień. Czytanie na maj macie w opisie pod tym filmem. Jeżeli widziałyście, to może trzeba zobaczyć jeszcze raz. Jeżeli nie widziałyście, to zobaczcie. A my przechodzimy do czytania na najbliższe siedem dni. Najpierw energie główne, potem energie szczegółowe i na końcu będą sprawy miłosne. Więc sobie, dziewczęta, idziemy do, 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 do czytania. Najpierw energie główne. Trzy energie główne, najważniejsze na ten tydzień dla bliźniaczek. Energia numer jeden. Zobaczmy. O, pięknie, moje kochane, dziesiątka denarów. No to jest, moje drogie, stabilność, to jest powodzenie i w sprawach zawodowych, i w sprawach finansowych, i w rodzinnych. Mamy bardzo fajne relacje z osobami, które kochamy. Mamy powodzenie w pracy, obfitość wszelaką, więc pięknie. Energia numer dwa. Zobaczmy. Energia główna numer dwa dla bliźniaczek to jest król denarów. Król denarów, czyli ktoś z trygonu ziemskiego, byk, panna, koziorożec albo ktoś o charakterze lub z ascendentem w tych znakach. Może tutaj chodzić o konkretnego mężczyznę, albo romantycznie, albo przyjacielsko, koleżeńsko, czy do współpracy. I moje kochane, tak, trzeba na tę osobę zwrócić uwagę, bo ona będzie bardzo istotna, ale jeżeli by nie chodziło o faceta, to moje kochane, to jest energia. Pracuj, zbieraj owoce, stój mocno na ziemi. Zwróćcie uwagę, że mamy znów energię denarowe. Denarowe, tak? Czyli materia, stabilność, bezpieczeństwo. To wszystko tutaj będzie istotne. No i energia numer trzy. Ciekawe, czy też denary, czy coś innego. No nie. Tutaj mamy pazia kielichów. Pazia, właściwie pazicę, czyli wszystko, co jest związane z mm, uczuciami dobrymi, miłymi, pluszatymi, z byciem mm, taką osobą dobrą dla siebie, dobrą dla innych. To są też oczywiście romantyczności, ale to jest też wyrażanie swoich emocji, ponieważ jak widzicie, tutaj ta dziewczyna coś pisze, maluje, rysuje. Więc może właśnie poświęcicie czas na wyrażanie siebie w sposób twórczy.
Dobra, no to już mamy energię e, główne. Gwiazdeczka, jeżeli chcecie, żeby ona się spełniło, one się spełniły w komentarzu. I oczywiście łapeczka. Równowaga być musi, dziewczyny. Nie ma. Nie ma to tamto. No i idziemy w sprawy szczegółowe, czy jakieś szczególiki na ten tydzień. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. W szczególikach. Bliźniaczki, bliźniaczki, bliźniaczeczki. Gwiazdki, bliźniaczki. Dobra, zobaczmy. Mamy energię straty, zmartwienia, drobne problemy. Być może, moje kochane, jest tak, że po czasie takich właśnie strat, zmartwień, problemów wchodzicie w energię słońca, czyli szczęścia, czyli zdrowia, czyli mocy i sukcesu. Dla wielu z Was kończy się ten trudny czas i właśnie wchodzicie w ten, w ten, w ten dobry, w ten, w ten dobry moment swojego e, życia. E, moje kochane, może być też tak, że będzie bardzo dobrze i jakieś maluśkie tam problemiki, one się, one się pojawią.
Karty użyte w czytaniu kupisz w sklepie siedem na siedem kropka p l.
Zobaczmy mm, wiadomość numer dwa. Szczęśliwe życie rodzinne, więc tutaj jeżeli chodzi właśnie o bliskich, o te osoby, które kochacie, które są dla Was bliskie, więc mamy tutaj bardzo fajny czas, mogą się pojawić jakieś ploteczki, obmawiania, ale wiecie, to nie jest tak, że tylko ktoś będzie Was obmawiał, bo, bo Wy możecie komuś obrabiać tyłeczek, nie? No to tak, tak, dwuznacznie. Słuchajcie, ym, macie jakąś obsesję na punkcie kogoś, na punkcie czegoś, zdrowego trybu życia, yy, na przykład, nie wiem, yy, konwalii albo jakiejś osoby. Uważajcie na to, bo jeżeli pójdziecie dalej, będziecie dalej tą ciemką, to niestety, ale to powoduje zawieszenie, opóźnienie, ślimacze tempo w jakichś tematach. Więc y, obsesją mówimy nie. Kolejna y, wiadomość. Moje kochane, trzeba podjąć ważną decyzję. Ważną dla Was decyzję. Dla każdego ważną decyzją jest coś innego. To może dotyczyć pracy, to może dotyczyć związku, przeprowadzki, e, jakiejś zmiany dotyczącej Was, na przykład, nie wiem, fryzura. E, tutaj podejmujcie decyzje same. Ważne jest, żebyście nie patrzyły na mnie, na nią, na niego, tylko podjęły decyzje same. U-, unikajcie też osób nieuczciwych. Macie świetną intuicję, tak? Bo ktoś może Was namówić do podjęcia decyzji, która nie wynika z Waszego serca, ale Wy to będziecie czuły.
Dobra, mamy nieoczekiwany wydatek związany z czym? Związany z tym, że będziecie usuwały śmieci ze swojego życia. Więc moje kochane, może zakup miotły, nowego odkurzacza, może moje drogie, jakichś pojemniczków, e, organizerów. E, może być też tak, że, pozbą- że pozbędziecie się śmieci energetycznych, więc zakup szałwi na przykład, e, czy Palo Santo, albo pozbędziecie się śmieci takich, wiecie, organicznych, czyli na przykład jakiegoś toksyka ze swojego życia i z tym będzie związany e, nieoczekiwany wydatek. Tak jak powiedziałam, gwiazdeczka, łapeczka, a my idziemy do spraw miłosnych. I teraz tak, dziewczyny, wyciągnę trzy wiadomości. Może być tak, że jedna jest dla Was, że wszystkie są dla Was, albo żadna. Jeżeli żadna, szukajcie ascendent, szukajcie Wenuska swoją. Trzy wiadomości na temat miłości dla bliźniaczek. Bliźniaczeczki, chodźcie do mnie i patrzymy. Wiadomość numer jeden. Co tutaj mamy? Pojednanie, singielka i na krótko. Moje kochane, może być tak, że pojednacie się z kimś, ale albo w was jest teraz mocna energia singielki i dobrze wam jest, albo zrozumiałyście, że dobrze wam jest lepiej samej niż z tą osobą, albo ta osoba tak naprawdę, mm, nie wiem, no, pojedna się, ale jednak wybierze później bycie samą, bo mamy tutaj na krótko, że, że, że jakieś pojednanie na krótko, ale z drugiej strony może ktoś myślał, że chce być singlem, singielką, natomiast to jest taka właśnie, ta myśl się roztopiła i dojdzie do pojednania, więc albo tak, albo, albo tak. Wiadomość numer dwa. Dziewczyny, część z Was ma do czynienia z diabłem w ludzkiej skórze, z jakimś toksykiem, kimś, kto Was rozczarował, cały czas powoduje, że jesteście rozczarowane. Pomyślcie o sobie, okażcie sobie miłość, zatroszczcie się o siebie. To jest dla Was tydzień miłości własnej, a nie tego cymbała, nie? Dobra. I wiadomość numer trzy, spełnienie, przerwa, że, yy, yy, i tutaj mamy przeszłość. Moje kochane, być może właśnie jest jakaś przerwa z kimś z, z, powo- z powodu przeszłości, może jest przerwa z kimś już od dłuższego czasu, więc to jest ta przeszłość. Słuchajcie, a Może w tym tygodniu się okaże, że ta przerwa wcale nie jest złą przerwą i tak naprawdę wiele rzeczy Wam uświadomiła i wchodzicie w energię spełnienia. No. Dobra, to jest czytanko dla Was na ten tydzień. Ja Wam życzę wszystkiego gwiezdnego. Jeżeli macie urodzinki w tym tygodniu, wszystkiego jeszcze raz najgwiezdniejszego. My się widzimy, moje kochane, w kolejnym czytaniu, pewnie już na czerwiec. No i co? Buziaczkuję, ściskam i do następnego. Pa!